Witam w kolejnym odcinku DSJ 3. Po 7 skoczniach prowadzi Lindvik, Kobayashi, Insam i czwarty Kamil. Wy możecie teraz zostawić łapeczkę w górę, dać subika, jeśli nie macie. No i co, lecimy z tym koksem. Austria, Hillside 197 metrów. I zaczyna Her. No, wiatr można powiedzieć taki w miarę względny. O, i gdzieś za no, 180 metrów. Teraz Stefan Kraft. Chyba trochę za szybko. Ale jeszcze ten wiatr podniósł troszkę. 170, 10 prawie metrów krócej. Domen Prevc przed nami. Oj, bo trochę za wysoka parabola. Jest trzeci Andreas Wellinger. Wellinger dość dobry skok. 184 metry, jest na drugiej pozycji. Lovro Kos. Zobaczymy, jak się Lovro spisze dzisiaj. No, tak średnio bym powiedział, tak średnio, 160. <laughs> Nawet nie średnio. Deschwanden jest ex aequo z Kamilem. Ale Deschwanden, ojoj. Szkoda tej gleby, no. Ojoj. I Kamil. Ajajaj. No. Kiepściutko. No i Insam. No Insam koło punktu K. A dopiero czwarty Ryoyu Kobayashi. Ostatnio pierwszą zepsuł.
Ajaj, też zepsuł. Dopiero dziewiąty. No i teraz Lindvik, który ciekawe. Dziwna ta skocznia. O i Lindvik również psuje skok. 10. Więc Kamil na ósmym miejscu. Herr prowadzi przed Wellingerem, Kraftem, Insam, Deschwanden. Gdyby no nie wywrócił się, byłby pewnie pierwszy. No to Lindvik. Wiatr no jest dobry, idzie ponadrabiać, myślę. Lindvik no dość daleko, 174 metry w porównaniu do pierwszego skoku. Rewelka, Kobayashi, wiatr się utrzymuje, więc to mnie najbardziej cieszy. Ależ daleko, Kobayashi rekord 181 metrów. No, nawet by, ale nie pobiłby Deschwandena. No i Kamil, wiatr, super. Kamil będzie prowadził, ale nie był to daleki skok. 174 na razie najsłabszy, ale prowadzi. Lovro Kos. Oj, albo rekord, albo pod rekord. No nie, zabrakło mu trochę, ale obejmuje prowadzenie. Domen. Jak się pisze domen. Aj, chyba drugie miejsce, tak. Deschwanden. Ale psuje Deschwanden. Skok, wybicie z progu. Oj, oj. Dobra, ale Kinsan. Aj, też psuje. I dopiero szósty. Stefan Kraft. Ciężko mi tu wyczuć ten próg.
Też psuje skok. Co się dzieje w drugiej serii? Też dopiero piąty. No i Wellinger będzie prowadził. 165. I został Jan Herr, który powinien wygrać raczej na spokojnie. Tak jest, na spokojnie wygrał. Chociaż noc nie jest imponujące. No, więc wygrał Herr, drugi był Wellinger, trzeci Kos, czwarty Preut, piąty Stoch, potem Kobayashi, Kraft, Lindvik, Insam i Deschwanden. No i oczywiście Kobayashi się zrównał z punktami z Lindvikiem, trzeci Herr, czwarty Wellinger, piąty Kos, szósty Insam, potem Stoch, Preut, Deschwanden i Kraft. No ja zapisuję grę, więc zostawcie, wiadomo, suba, łapeczkę w górę. No i tyle. Na razie.